Dzień dobry Państwu, zapraszam na kolejne spotkanie. Dziś na spotkaniu przygotujemy oprogramowanie, które będzie nam obliczać sumę dwóch liczb całkowitych. Uruchomimy sobie teraz środowisko Dev C plus plus i przejdźmy do realizacji tego, tego programu. Standardowo klikamy na plik, nowy, nowy projekt. Pojawia nam się nowy projekt. Wybieramy standardowo aplikację na konsolę. No i niech to będzie zatytułowane jako, jako suma. Tak? Suma. Naciskamy OK. Wybieramy sobie katalog, w którym będziemy przetrzymywać nasze, nasz, nasz program. Niech to będzie katalog na pulpicie o nazwie suma. Zapisujemy go standardowo jako plik z rozszerzeniem dev oraz klikamy na te dwie ikonki, które nam zapiszą <clears throat> naszą główną funkcję main. Zapisz i przystępujemy do, do przygotowania oprogramowania. No, na poprzednich zajęciach poznaliście już, już instrukcję cout'a, czyli w jaki sposób wyprowadzić coś na konsolę. No więc dzisiaj sobie wyprowadzimy na samym początku informację, że jest to program do tego i do tego, czyli cout, program do obliczania sumy dwóch liczb A i B. Oczywiście sobie dodamy endline'a, czyli przeniesienie do nowej, do nowej linii. No i żeby móc obliczyć sumę dwóch liczb całkowitych A i B, no to my musimy te liczby wprowadzić, prawda? I dzisiaj też poznacie <clears throat> taką instrukcję y, charakter in, czyli cin, czyli wprowadź na konsolę, wprowadź na konsolę daną liczbę A i B. Czyli oczywiście musimy ją wprowadzić, żeby móc obliczyć, prawda, tutaj sumę dwóch liczb, no to bez tej liczby nie da rady tego obliczyć, więc musimy je najpierw wprowadzić. <clears throat> No a żeby to wprowadzić, używamy do tego instrukcji, instrukcji cin. Cin i niech to będzie liczba, liczba A. Dalej mamy co? No musimy, ale przed tym, przed tym wypadałoby, aby <clears throat> nasz, nasz program nas poinformował, że zamierza, żebyśmy podali, żebyśmy wprowadzili tą liczbę, liczbę A. Więc można to zrobić poprzez właśnie C, cout'a, wprowadź, pro, albo po prostu, no tak, wprowadź, wprowadź liczbę, liczbę, liczbę A równą. I zobaczmy teraz, jak to będzie nam funkcjonowało. Jeżeli naciśniemy sobie kompiluj, o, wychodzi nam co? Pierwszy błąd jest, jest zdeklarowany, no to już znamy, prawda, w jaki sposób obsłużyć ten błąd. My musimy co? Zadeklarować, że używamy using name S T D.
Space S T D. Sprawdźmy sobie. No i zwróćcie uwagę, że pojawia się <clears throat> już pierwszy, pierwszy kolejny błąd. Jest to A was, no, was not declared in the scope, czyli nie jest zadeklarowany w tej przestrzeni, więc my musimy ją zadeklarować. No, żeśmy sobie powiedzieli, że będzie to suma dwóch liczb całkowitych, więc y, aby zadeklarować liczbę całkowitą, musimy użyć do tego polecenia int i zadeklarujemy sobie ją tutaj w tym miejscu jako int a. Int a. Ale oczywiście też będziemy wprowadzać, wprowadzać również liczbę całkowitą b, prawda? Więc możemy jednocześnie sobie zadeklarować od razu dwie liczby całkowite. Czyli deklarujemy, że takie liczby a i b będą to tak zwane zmienne, zmienne całkowite, typu całkowitego, czyli znaczy, że po prostu nie będą liczbami po przecinku, zmienne całkowite. Zwróćmy uwagę, czy w ogóle nasz program w tej chwili wystartuje. Uruchamiamy, kompilujemy. Mamy tak, wprowadź do obliczania, program do obliczania sumy dwóch liczb A i B, zgadza się, wprowadź liczbę A, niech to będzie liczba dwa, prawda? No i mamy, o, wprowadził nam, ale na razie nic nam nie, nie, nie podał. No oczywiście nic nam nie poda, ponieważ w chwili obecnej no, nie mamy nic, tylko mamy wprowadzoną liczbę, wartość, wartość tej liczby całkowitej A. Teraz tak, no dobrze było, żeby wprowadzić liczbę B, no zrobimy to troszkę automatycznie przez kopiuj wklej, wprowadź liczbę, liczbę B, wprowadź liczbę B i tutaj mamy B, czyli mamy już wprowadzoną liczbę A i liczbę B. No a teraz tak, no musimy podać, podać sumę, prawda? Więc podobnie jak po poprzednią też musimy wyprowadzić ten, ten, tą instrukcję, czyli coutem, coutem yy, podajemy, że suma, suma, dobrze by było, żeby podać, prawda, że suma takiej, takiej liczby, czyli tej naszej liczby A, prawda, zwróćcie uwagę, że w tej chwili to, co, to, co wpisuję tutaj yy, między apostrofami, to jest ten string, który będzie wyświetlany, natomiast to bez apostrofów, to będzie wyświetlane jako liczba, jako, jako wartość tej, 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 tej liczby, czyli wartość A. Jeżeli wprowadzimy powiedzmy dwójkę bądź trójkę, no to będzie wyświetlone, że suma dwa plus i tak dalej będzie równa tyle i tyle. Więc tutaj to, z uwagi na to, że to A jest bez cudzysłowia, tutaj będzie zaciągnięta wartość tego, co wprowadziliśmy z klawiatury. Tak, czyli suma A, prawda? Dalej przechodzimy do, że no, powinno być tutaj ten, ten znak, prawda, że dodaj. No, możemy sobie nawet zrobić po, po, po spacji. Dalej suma A i B, prawda, bo B też mamy, wpro-, też mamy wprowadzone, równa się, czyli również po spacji, równa się i teraz możemy to zrobić w ten sposób, że napisać A plus A plus B. A plus B, oczywiście end line, end line.
Na sam koniec dodać system pause, żeby nam się nie za szybko nie wyłączał. Spróbujmy teraz zobaczyć, jak to nam będzie działać. Czy nam w ogóle zadziała? Wprowadź liczbę A, czyli mam powiedzmy dwójkę, wprowadź liczbę B, trójkę. Suma dwa plus trzy równa się, <clears throat> równa się pięć. No, wszystko by było w porządku, prawda? Program nam działa. No ale y, należy zwrócić uwagę, że w ten sposób się oprogramowania nie pisze, no bo jeżeli byśmy mieli jakąś bardziej skomplikowaną funkcję i tak dalej, y, typu na przykład jakieś no, przetwarzanie czy jakieś sortowanie bąbelkowe lub cokolwiek i mielibyśmy, prawda, tutaj podać wartość, co nam zwróci, więc, więc dobrze było, abyśmy przygotowali sobie, sobie funkcję, prawda? I tutaj teraz przejdziemy do, <clears throat> do troszkę innego sposobu obliczania sumy dwóch liczb całkowitych poprzez przygotowanie właśnie funkcji, prawda? I gdzie my tą funkcję, o co w ogóle chodzi z tą, z tą funkcją? No, ta funkcja to będzie taki, yy, taki jakby yy, obiekt, który nam pobie, pobierze te nasze da, wprowadzone dane A i B, my ją potem wywołamy i w wyniku wywołania ona nam przetworzy, wykona operację, czyli doda A i doda B i zwróci nam wynik. No więc co my musimy zrobić, aby tak to zadziałało? No na samym początku musimy co zrobić? No, powinniśmy ją zadeklarować. No i są dwie metody. Można ją zadeklarować i jednocześnie zdefiniować lub zadeklarować i potem zdefiniować. Można na samym początku pokażę Wam sposób, w jaki ten pierwszy, czyli na, na samym początku ją zadeklarujemy i zdefiniujemy, a potem będzie wyłączna, wyłączna definicja. Czyli najpierw ją zadeklarujemy. No to tak, niech to, to będzie funkcja, która się nazywa sum. Suma, tak? Będzie suma. Więc yy, teraz co? No ta funkcja ma obliczyć tam sumę dwóch liczb. Zgadza się? Więc otwieramy nawias okrągły. I tak, ma to, mają to być liczby A po przecinku liczba, liczba B. Zgadza się? A tak, teraz tak, no my musimy poinformować kompilator, prawda, co to są za zmienne, co to jest to A i co to jest to B. Więc my musimy dodać, że są to liczby całkowite, czyli integer, integer, czyli int. Wpisujemy int A i int, int, int B. Zgadza się? Czyli myśmy to już sobie wprowadzili. Myśmy sobie już to wprowadzili. A teraz tak, mamy funkcję, która się nazywa suma, która pobiera dwa argumenty A i B, no i która teraz powinna być coś, jakoś takie ciało funkcji, które, które zajmie się za obliczanie, prawda? Czyli otwieramy sobie nawias, nawias klamrowy. No i teraz tak, dobrze było, żeby ona to nam policzyła, prawda? I zwróciła. Jeżeli ma coś nam zwrócić, prawda? No to my musimy użyć słówka return. To wpisujemy return, return. No i co ona nam ma, ma zwrócić? No jeżeli pobierze od nas A i B, to ma nam zwrócić sumę, no bo tak żeśmy sobie założyli, ma nam zwrócić sumę, więc A plus B, tak? A plus A plus B. A plus B. No a teraz tak, teraz pytanie, czy ta y, funkcja już jest kompletna? No nie zupełnie, ponieważ my musimy też poinformować kompilator, że ona będzie to coś nam zwracać. Jeżeli ma coś zwracać, to my musimy na początku nazwy tej funkcji, tutaj na początku nazwy tej funkcji, wpisać jeszcze, jeszcze int, czyli to będzie informacja dla kompilatora, że on pobierze nam, pobierze nam dokładnie tutaj te dwie zmienne, zmienne całkowite, zwróci, obliczy, obliczy, prawda, a plus b i zwróci do integera, czyli zwróci jako liczbę całkowitą sumę tych, tych liczb, prawda, zwróci nam. No i teraz tak, zwróćcie uwagę teraz, abyśmy my mogli, prawda, tutaj, tutaj to zastosować, no to zamiast tego a i b możemy po prostu wpisać jako suma, suma, otwieramy nawias, nawias klamrowy, no i wpisać sobie, prawda, nasze a i nasze, nasze b. Spróbujmy to teraz, to teraz uruchomić. Spróbujmy to teraz uruchomić, skompilować. Co mamy? Wprowadź liczbę a, prawda? No, mamy tak, załóżmy dwa. Wprowadź liczbę b, mamy trzy, prawda? Teraz tak, no rzeczywiście to nam obliczyło, zgadza się. Czyli widać wyraźnie, że to nam, to nam działa. To była ta pierwsza metoda. Druga metoda jest, jest analogiczna, bo to jest metoda, która jednocześnie deklaruje i definiuje funkcję. Ale my możemy oczywiście sobie na przykład zrobić w ten sposób, że to na przykład sobie przenieść. Proszę zwrócić uwagę, że tak, to sobie wytniemy, wkleimy sobie tutaj. To sobie przeniesiemy. No i teraz gdybyśmy chcieli sobie skompilować, no to powinien nam coś tutaj, o, wyskoczył nam błąd, prawda? Suma was not declared in the scope. Prawda? Czyli mamy sytuację, w której, w której no, ta suma, prawda, no, nie jest znana, więc my musimy ją, ona jest tylko zdefiniowana tu w tym miejscu, a nie zadeklarowana, więc my musimy ją również nie tylko zdefiniować, również zadeklarować. Czyli możemy tylko sobie na przykład zrobić w ten sposób, że o, to sobie kopiuj, kopiuj, wklej. Tu ze średnikiem już nie podaję definicji. Sprawdźmy, czy teraz, czy teraz nam zadziała. Kompilujemy, uruchamiamy. Wprowadź liczbę A dwa, trzy. Suma dwa plus trzy równa się pięć. Jak widać, działa. Oczywiście to od Was zależy, co będziecie, jak, jak będziecie pisać, czy będziecie to robić poprzez deklarację i definicję funkcji, czy poprzez, poprzez samą definicję. No ja zwykle to, to robię w ten sposób, że, że używam wyłącznie samej, samej definicji, czyli no jeżeli definicji, no to na samym początku, prawda, wpisuję od razu, od razu całą funkcję, prawda, ze wszystkimi argumentami i również podaję, podaję jej, jej yy, definicję, czyli od razu mam informację, że ta funkcja, ta funkcja ma tą deklarację, od razu definicję, więc to natomiast, natomiast to jak będziecie, prawda, wpisywać, wpisywać, to już zależy tylko, tylko od Was. Dobrze, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za, za uwagę.